Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Witam w programie Świdnik TV. Zawodowo świat liczb nie ma przed nią tajemnic. Jednak prywatnie jej największą pasją jest gotowanie. W 2021 roku opublikowała pierwszy przepis na Instagramie jako Coś się gotuje i od razu zdobyła grono sympatyków. W naszym studiu gościmy dzisiaj Annę Gorgol. Witaj, Aniu.
Witam wszystkich serdecznie. Dzień dobry.
Anusia, powiedz nam, skąd wzięła się twoja pasja kulinarna? Czy ty lubisz po prostu eksperymentować i stąd, czy ktoś cię zachęcił?
Moja pasja kulinarna wzięła się już od najmniejszych lat. Nie pokazywałam może tego za bardzo, ale bardzo lubiłam eksperymentować w kuchni, gotować i zawsze jakby przychodziły święta czy jakieś inne imprezy, to zawsze próbowałam jakieś nowe przepisy wdrażać do rodzinnego domu i <clears throat> jakoś tak powoli, powoli, powoli stwierdziłam, że może powstanie z tego jakiś profil kulinarny.
Czyli mama pozwalała ci być w tej kuchni, nie wyganiała.
Tak, nie wyganiała mnie. Rodzice też dużo i ciężko pracowali, więc dużo czasu poświęcałam, gotowałam obiady i tak dalej, więc nigdy nie było tak, że byłam jakoś odsunięta od kuchni. Zawsze pomagałam mamie lepić pierogi czy babci kluski, więc od małego już byłam przygotowana do tego, że w kuchni lubię być, lubię gotować i eksperymentować.
Aniu, a powiedz nam, jak to się stało, że twoje przepisy trafiają na Instagram?
Stało się to tak, że pewnego dnia, był to 6 stycznia 2021 roku, wstawiałam na swój profil przepis. A to nie był przepis jeszcze. Jeszcze nawet nie wiedziałam, z czym to się gryzie ten cały Instagram i te wszystkie przepisy. Była to zupa. Może zgadniesz, jaka to była zupa, ale tego już przepisu, znaczy tego zdjęcia już nie ma, bo mi troszeczkę wstyd, bo to było tak zrobione, że no nie fajnie to pokazywać teraz. <laughs> Był to krupnik. I od krupniku się zaczęło. Zaczęło się też od tego, że mój mąż zawsze mówił, że chciałby być w świecie internetu. Dużo grał na konsoli i zawsze powtarzał, że to jest najważniejsze, to jest nasza przyszłość i tak dalej.
No i on nigdy się nie odważył, a ja się odważyłam. Więc z dnia na dzień coraz więcej wstawiałam przepisów. Coraz bardziej to pokochałam. Bardzo lubię też kontakt z drugą osobą, która siedzi po drugiej stronie, z osobami, które wykorzystują moje przepisy, które pokazują, jak wykonały te moje dania. Jest to takie bardzo miłe, naprawdę podbudowuje to drugą osobę. No i ten świat pokazał dla mnie, że naprawdę warto. Warto się dzielić i tym bardziej, że to robimy to wszyscy, bo nie tylko ja, wszystkie osoby, które są na tym Instagramie, które pokazują, mają profile nie tylko o gotowaniu.
Że tu jest twoje miejsce. Mhm.
Robimy to za darmo, więc tak jakby dajemy swoją wiedzę za darmo i jeżeli ktoś z tego korzysta, to tak jakby dla nas to jest jeszcze większa nagroda.
Ale to widać, bo masz szerokie grono odbiorców.
Tak, mam szerokie grono odbiorców i bardzo im dziękuję z tego miejsca, że w ogóle chcą ze mną być. Wszystkie głodomory ich pozdrawiają. W ogóle jestem w szoku, że mnie ktokolwiek zaprosił do jakiegokolwiek programu. <laughs> Jest mi bardzo miło z tego powodu i mam nadzieję, że będzie tych obserwujących jeszcze więcej, że będą chcieli ze mną zostawać, że będą robić moje przepisy, dzielić się ze mną swoimi wykonaniami tych dań i liczę na więcej.
Cieszymy się bardzo. Na pewno, bo twoje filmiki są bardzo takie hipnotyzujące, więc ja je bardzo lubię oglądać.
Dobrze, a Aniu, a jaki ty lubisz najbardziej mój filmik?
A no wiesz, ostatnio oglądałam twój filmik z jajeczkami na święta, bo teraz wiesz, pod kątem świąt bardziej.
Tak. No tak, tak.
Tak, to mi się podoba, te jajeczka. Też oglądałam bodajże tak fajnie smażyłaś polędwiczki, nie wiem, wołowe czy wieprzowe.
To był indyk.
To był aha, czyli drobiowe.
Indyk. To był indyk, tak, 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 tak.
Tak, bardzo fajnie. Stwierdziłam, że jest po prostu tak szybko to robione, że muszę go wcielić w swoje życie i do swojej kuchni. Także <chuckles> będę obserwować.
Cieszę się bardzo. I myślę, że wiele osób też właśnie przychodzi do mnie z tego powodu, że te przepisy staram się robić proste, takie szybkie i produkty są zazwyczaj dostępne we wszystkich takich prostych sklepach.
A no właśnie tak.
Nie trzeba kupować jakiegoś produktu przez internet, żeby wykonać to danie, prawda? Tylko po prostu tak, tarce i że to musi być masło palone kogoś tam.
Nie musimy ich zapisywać na kartce, żeby zapamiętać. <chuckles>
Nie, nie, nie. Tu wystarczy, że pójdziesz do Biedronki, kupisz sobie kawałek sera białego, parę jajek, mąkę, tak.
Czyli wszystko, co mamy pod ręką.
I możesz już wtedy wykonać to danie.
No właśnie, a jak pracujesz nad tymi przepisami? Wchodzisz do sklepu i na przykład widzisz, o Jezu, ten produkt wpadł mi w oko i po prostu muszę z nim coś zrobić, czy jak to?
To jest długi, ciężki temat. Ja mam, zanim w ogóle zacznę cokolwiek robić, ja mam wyobrażenie już w głowie, jak chcę, żeby to wyglądało.
Aha.
Każdy moment przygotowywania, czy nawet nagrywania filmiku, ja wcześniej opracowuję go w głowie. I ja wiem, jak to powinno wyglądać. Ja wiem, jak zdjęcie chcę, żeby było ułożone i żeby to zdjęcie było sfotografowane w taki sposób, że odbiorca jak na to patrzy, to wie, że o Jezu, muszę to zjeść.
No tak.
Muszę to zjeść.
One tak wyglądają, powiem ci szczerze, że tak wyglądają.
<laughs> Tak, muszę je zjeść i jak wchodzę do sklepu i na przykład, no nie wiem, chcę zrobić sernik, załóżmy, to ja wiem już wcześniej, jak ten sernik ma wyglądać i ja wiem, że chcę mieć spód czekoladowy, środek ma być waniliowy, a na górze mają być truskawki, no.
<chuckles> Mhm.
Ale są też takie na przykład produkty, które są takie nowe, widzę w sklepach, prawda?
A powiedz. Mhm. Tak.
I staram się, znaczy ja już ja nie wiem, skąd ja to mam.
Je wypróbować. <laughs>
Ja po prostu coś takiego mam, że jak ja widzę ten produkt, to ja wiem, z czym on może się połączyć, żeby on dobrze smakował.
Mhm. Aha, po prostu.
Tak.
Tak jest.
I ja po prostu już widzę to od razu w głowie i wiem, tak, zrobię to zaraz i już, ja muszę już iść do kuchni i zaraz gotować.
A powiedz mi, czy jest jakiś kucharz, którym ty się inspirujesz i też korzystasz z jego przepisów? Wykorzystujesz je u siebie?
Czy inspiruje to? Ja bardzo lubię kucharzy, którzy już od wielu lat są z nami na polskim czy zagranicznym rynku, bo to nie bardzo chodzi o to, że ja się inspiruję ich przepisami, tylko ich wiedzą.
Mhm.
Z nimi jak się rozmawia i się spotyka, to oni, jak oni do ciebie mówią i opowiadają o tych przepisach, to ty po prostu chcesz schłonąć tą wiedzę coraz więcej, coraz więcej i jak próbujesz tych ich dań, to po prostu jesteś w niebie. I to jest naprawdę...
No.
Inspiruję się każdym. Powiem ci, że ten świat internetu i świat Instagrama, osoby, które tam poznałam w ogóle, one są tak przewspaniałe, tak sympatyczne, gotują tak niesamowite potrawy, na które nawet sama bym nieraz nie wpadła i po prostu sobie myślała, kurde, jaki super przepis, czego ja na to nie wpadłam? <laughs> To jest takie fajne, no i naprawdę to są takie osoby, którym bym serce oddała, ale no są też takie, którym nie, ale no.
Tak pięknie mówisz o tym wszystkim, jak gotujesz, jaką masz pasję do tego, jaką miłość, ile serca do tego wkładasz.
No.
A powiedz mi, czy jest jakiś produkt, jakieś warzywo, no, którego ty nie cierpisz i które sprawia ci albo stawia przed tobą wyzwanie podczas przygotowania jakiejś potrawy?
Nie przypominam sobie, jak byłam młodsza, to wątróbki za bardzo nie lubiłam.
Mhm.
No nie wiem, no teraz zjem po prostu. To nie jest jakieś danie, które po prostu jest dla mnie najwybitniejsze na całym świecie, które kocham, ale zjem, ale nie przygotowuję tego często, tym bardziej, że na przykład mój mąż też tego nie lubi, więc po prostu nie jadamy takich rzeczy.
A kto jest twoim właśnie takim największym krytykiem kulinarnym?
Ojeju, każdy.
<chuckles>
Znaczy, krytyka jest dobra, ale tylko i wyłącznie konstruktywna, prawda?
Czyli masz w sobie jeszcze tą wrażliwość. Mhm. Tak, tak, dokładnie.
Krytykuje mnie każdy, od moich rodziców po moją siostrę, po osoby, których w ogóle nie znam, które są obce, które zakładają jakieś fejkowe konta w ogóle na internecie i które piszą mi jakieś przykre rzeczy, co w ogóle bez sensu jest, czego nie rozumiem, no ale są takie osoby, no mają jakiś, nie wiem, kompleks.
Mhm.
<laughs> No, krytykę przyjmuję, ale konstruktywną i wiem, co wtedy mogę poprawić. I to jest fajne, bo na przykład jeżeli wiem, że zrobiłam sernik i mama mówi, no wiesz, Aniu, no dobry, ale jak robiłaś kiedyś tamten, coś tam, to sobie myślę, no bo tu dodałam o łyżkę czegoś tam więcej i wtedy wiem, że ja to mogę szybko poprawić. I wiem, że jak zrobię kolejny raz, no to to będzie lepsze. Pamiętam jedno danie, które w życiu zrobiłam, które było przeohydne.
<chuckles> Ojej.
Przeohydne i <laughs> bo za długo smażyłam.
<chuckles>
To były może jak to się nazywa, nie langustynki, krewetki.
Krewet.
Krewetki białe, smażone w cieście naleśnikowym. Po prostu je tak długo smażyłam, zrobiłam z nim takiego wióra, znaczy nawet nie wióra, gumę, że tego się nie dało do buzi wziąć, ale zrobiłam psikusa mojemu mężowi i <laughs> powiedziałam tak: Paweł, weź spróbuj, ja jeszcze tego nie próbowałam. <laughs> Spróbuj, czy dobre, spróbuj, czy dobre. Aniu, ale no ja nie lubię ryb w ogóle, owoców morza i tak dalej. Ja mówię, no ale weź spróbuj. No i Paweł to spróbował. <laughs> To było bardzo złe doświadczenie i więcej już mu tego nie zrobię, tak powiem.
Ale
Ja też później spróbowałam i to nie było dobre.
wiesz, że złe doświadczenia umacniają i wiesz, po prostu później zwracasz uwagę, uczą na błędach i później tylko jest już lepiej.
Tak, tak. To taki trochę... No. Tak, tylko lepiej, tylko lepiej.
<chuckles> A czy myślałaś w ogóle o wystąpieniu w jakimś programie, wzięciu udziału w programie kulinarnym?
Powiem tak. Już raz miałam szansę, znaczy wziąć, być w etapie jakby wstępnych takich preliminacji i tak dalej do programu.
Wstępnych takich? Mhm. Mhm.
No nie dostałam się, jak widać siedzę tutaj. <laughs> Czy mnie tam ciągnie? Z perspektywy czasu patrzę na to tak, że zdobyłam dzięki temu i dzięki pomocy pewnej osobie, dziękuję Michał stąd, <laughs> za pomoc w przygotowaniu w ogóle do tego programu. Zdobyłam bardzo dużo wiedzy i to mi też bardzo dużo pomogło w rozwoju właśnie Instagrama i tak dalej. Z perspektywy czasu patrzę to tak na to, że mogłam dzięki temu rozwijać Instagrama i bardziej poświęcić się temu. Tak pewnie nie mogłabym aż w tak dużej mierze tego robić.
Wiesz co, myślę, że też jakbym ja była na twoim miejscu, to by mnie chyba stresowało to tempo przygotowywania tego wszystkiego i wybierania w ogóle tych produktów, co bym zrobiła.
Wiesz co, to jest tak, że te programy polegają też na tym, że tam wcześniej dużo czytasz, dużo się przygotowujesz, masz różne jakieś etapy, oni cię uczą do przygotowywania tych dań i tak dalej, więc to jest tak, że ty już w pewnym momencie wiesz, co z czym połączyć, wiesz, co będzie dobrze smakować.
Mhm.
Tak samo jak mówię ci, że idę do sklepu i wiem, co z czym by było dobre, no myślę, że też bym sobie jakoś tam poradziła, bardziej by mi się wydaje, że może stresowałaby mnie kamera.
Mhm. A tak, kamera tak.
No, bo to jednak jest ciężki temat, no, do zgryzienia, no.
<laughs> A powiedz, co lepiej wolisz gotować czy piec? Czy w ogóle lubisz to i to?
Gotować czy piec, gotować czy piec, gotować czy piec. Ja w ogóle to i gotuję piekąc. W ogóle czasem robię 5 rzeczy naraz, jak jestem w kuchni. Bardzo lubię wypiekać ciasta i kombinować nowe smaki. To jest taki mój, no najbardziej, jedyna rzecz, którą tak najbardziej uwielbiam z tego wszystkiego, ale wiem, żeby trafić do odbiorcy, trzeba poświęcić ten profil na wiele tych różnych dziedzin, czyli nie tylko to muszą być wypieki, to muszą być i śniadania, i różne pasty kanapkowe, i różne takie dania obiadowe, które właśnie szybko można przyrządzić i tym osobom to odpowiada.
No tak. No właśnie, zbliża się Wielkanoc.
Tak.
Co podasz na swoim stole? Czy będą to tradycyjne potrawy, czy może bardziej nowoczesne?
Na naszym stole jest taka tradycja, że my w ogóle nie mamy swojego, znaczy mamy swój stół w domu, ale my nie Nie urządzamy Wielkanocy, tylko na jeden dzień idziemy do jednych rodziców, na drugi dzień do drugich i zazwyczaj i tak i czy siak coś przygotowuję, tylko dzielimy się zadaniami.
Mhm.
Nie jest tak, że wszystko jest na głowie jednej osoby i w tym roku idziemy oczywiście w tradycyjne rzeczy, czyli jak babka, na pewno będzie cytrynowa na naszym stole, ale oprócz tego też nowoczesne, czyli na przykład serniki z mojego profilu.
Aha.
Na pewno będzie jeden przepis, który wrzucę na dniach.
O tak, z truskawkami.
Nie tylko, mam jeszcze lepszą rzecz, którą przygotowałam i powiem tak, że każda osoba, która próbowała tego czegoś, powiedziała tak: Aniu, to musi być na świętach.
<laughs>
<laughs> Aniu, to musi być na świętach. Wczoraj też była teściowa u mnie i mówi: Aniu, to danie jest przepyszne. Mamo, będzie na świętach, dobrze. <laughs> Ja mówię, dobrze, będzie zrobione.
Super.
No oprócz tego, no oczywiście żurek, barszcz biały, to już zależy od tego. No jajeczka, no to z pieczarkami faszerowane, właśnie z awokado, które pokazywałam na profilu.
Z awokado, tak. Mhm.
Bardzo polecam ciasto Chocobon z Kinder. To są naprawdę ciasta, które wymyśliłam sama. Nie ma ani jednej osoby, która by wymyśliła to ciasto i gdziekolwiek na którymś profilu byście je znaleźli, więc naprawdę polecam je. To jest taki już mój wymysł, moje ciasto, które jest z mojej głowy i z mojej, wszystko sama tam zrobiłam.
No i teraz tak się zastanawiam, czy dam radę się wprosić do ciebie?
Tak.
<laughs>
Zawsze. Ja w ogóle zawsze wszystkich zapraszam do mnie.
Dzięki.
Tam naprawdę, uwierzcie mi, że czasem <laughs> jakbyście przyszli i zaczęli jeść i wszystkiego próbować, to nie wyjdziecie na pewno nigdy głodni, a raczej przejedzeni.
Na pewno kiedyś się skorzysta. <laughs>
Czasem mam taki dzień, że jak gotuję, to gotuję na przykład, nie wiem, 5-6 dań i ja to już po prostu po każdym tam rozdaję po kawałeczku i ja już jestem taka najedzona, że już myślę, mam dosyć, mam dosyć, już więcej nie. Już nie będę gotować, nie będę gotować i na przykład mogłabym powiedzieć dzisiaj mężowi, dzisiaj wracam, nic nie robię, nic nie robię, ja mam tyle przepisów, nic nie robię. I tak wrócę i tak będę gotować. Tak to kocham.
No i na tym musimy zakończyć. Bardzo ci dziękuję za to, że nas odwiedziłeś w naszym studio.
Tak.
Życzę ci zdrowych, wesołych świąt twoim najbliższym.
Też dziękuję bardzo za rozmowę. Tak, ja też wszystkim fanom Głodomorów życzę wszystkiego najlepszego z okazji świąt, wszystkiej, całej ekipie tutaj i do zobaczenia na profilu Coś się gotuje na Instagramie.
No i na pewno skorzystam. <chuckles> I przypomnijmy jeszcze, gdzie można cię zobaczyć. Więc zapraszamy.
Zapraszamy.